Zapraszamy do naszego przeglądu najciekawszych premier gier na luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tradycyjnie przyjrzymy się nie tylko grom na P C, ale także i nowym produkcjom na inne popularne platformy jak PlayStation pięć, Xbox Series X czy też Nintendo Switch. Styczeń minął nam spokojnie i widać było wyraźnie, że twórcy przesunęli większość premier na późniejsze terminy. Z nowością warto wspomnieć o fantastycznym Prince of Persia The Lost Crown, które bardzo nam się spodobało. Oprócz tego czas spędziliśmy na przypomnieniu sobie starszych tytułów i przypomnieliśmy sobie na przykład Homeworld Remastered, by odświeżyć sobie serię przed premierą trzeciej części. Postanowiliśmy wrócić też do zawsze młodego Gothica. Dodatkowo znaleźliśmy trochę czasu do ogrania cudownej gry logicznej Talos Principle dwa. Luty natomiast prezentuje się już dużo bardziej pracowicie. W jakie tytuły warto będzie zagrać? Zapraszamy do przeglądu premier. Persona trzy Reload. Zagraj jako nowy przybyły uczeń, który zostaje wciągnięty w nieoczekiwaną przemianę, gdy wchodzi do ukrytej godziny między jednym a drugim dniem. Obudź w sobie niesamowitą moc i podążaj za tajemnicami Dark Hour. Walcz o swoich przyjaciół i pozostaw trwały ślad w ich pamięci. Persona trzy Reload to fascynująca reinterpretacja R P G wyznaczającego gatunek, odrodzona na nowo dla współczesnej ery. Doświadcz kluczowego tytułu serii Persona, wiernie odtworzonego z wykorzystaniem najnowocześniejszej grafiki, zmodernizowanej funkcji jakości życia i charakterystycznego stylowego interfejsu użytkownika. Zanurz się w emocjonalnej i wciągającej podróży dzięki nowym scenom, interakcjom postaci i dodatkowej obsłudze głosowej. Wybierz, jak znacząco spędzisz każdy dzień, wykonując różne czynności, od eksplorowania Port Island po budowanie prawdziwych więzi z ukochanymi postaciami. Stwórz i dowódź swoim optymalnym zespołem, aby pokonać pozaziemskie cienie i zbliżyć się do prawdy. Suicide Squad Kill the Justice League. Legion Samobójców Śmierć Lidze Sprawiedliwości to trzecioosobowa strzelanka akcji z otwartym światem, w której gracze wcielają się w grupę złoczyńców, którzy muszą zabić Ligę Sprawiedliwości. Gra została stworzona przez Rocksteady Studios, twórców serii Batman Arkham. Akcja toczy się w Metropolis, które zostało zniszczone przez Brainiaca. Gracze mogą kontrolować Harley Quinn, Deadshota, Kapitana Boomeranga i King Sharka, każdy z których posiada unikalne umiejętności i zdolności. Gracze mogą eksplorować rozległy świat Metropolis, wykonywać misje i walczyć z przeciwnikami. Po premierze gracze mogą spodziewać się stale rozwijającego się świata Metropolis. Nowi grywalni złoczyńcy, środowiska, bronie, wydarzenia w grze i inne treści będą dostępne bezpłatnie dla wszystkich graczy. Legion Samobójców Śmierć Lidze Sprawiedliwości to ekscytująca gra akcji z otwartym światem, która oferuje graczom wiele możliwości.
Helldivers dwa. Wkrocz do świata przyszłości, w którym ludzkość jest zagrożona przez wrogą galaktykę. Wciel się w Helldivera, członka elitarnej jednostki wojskowej, która jest ostatnią linią obrony Superziemi. W Helldivers dwa będziesz walczył w szybkich i zaciekłych potyczkach z różnymi wrogimi formacjami. Będziesz musiał współpracować ze swoimi towarzyszami, aby przetrwać i osiągnąć cel. Gra oferuje szeroki wybór broni i umiejętności, które możesz wykorzystać, aby pokonać wrogów. Możesz atakować z powietrza, podkradać się lub stanąć do bezpośredniej walki. Helldivers dwa to ekscytująca i wymagająca gra, która zapewni Ci naprawdę wiele godzin zabawy. Tomb Raider jeden, dwa i trzy Remastered. Zagraj w trzy oryginalne przygody Lary Croft, które ukształtowały serię i zapoczątkowały jej legendę. W Tomb Raider The Classics Collection odkryj starożytne tajemnice, zwiedzaj świat i przeżyj klasyczną przygodę w nowym wydaniu. Rozwiązuj zagadki, odkrywaj ukryte skarby i rozwikłaj tajemnice starożytnego świata. W Tomb Raider The Classic Collection czeka na Ciebie wiele wyzwań i przygód. Wyruszaj z Larą Croft w podróż dookoła świata, odwiedzaj egzotyczne lokacje takie jak Peru, Tajlandia czy Egipt. Walcz z zabójczymi przeciwnikami i niebezpiecznymi legendami. Tomb Raider The Classics Collection to wiernie odtworzone wersje klasycznych gier Tomb Raider. Ulepszona grafika sprawia, że przygody Lary Croft wyglądają lepiej niż kiedykolwiek, a opcja przywracania oryginalnego wyglądu pozwala zachować nostalgiczny klimat. Banishers: Ghost of New Eden. W nawiedzonym świecie Nowego Edenu roku tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego piątego zakochani łowcy duchów zmagają się z dramatycznymi konsekwencjami ich ostatniej misji. Antea zostaje śmiertelnie ranna, stając się jednym z tych duchów, przeciwko którym kiedyś walczyli. Para desperacko poszukuje sposobu na rozwiązanie tej sytuacji, jednocześnie stając w obliczu trudnych decyzji, które wpłyną na losy mieszkańców Nowego Edenu, zarówno tych żywych, jak i błąkających się dusz. Wciel się w rolę pogromców i odkryj mistyczny świat Nowego Edenu, pełen tajemnic, nadprzyrodzonych stworzeń i starożytnych sekretów. Rozwiązuj przerażające zagadki nawiedzeń, wykorzystując spryt i duchowe moce Antei i arsenał Reda. Poznaj historię dwojga zakochanych, którzy muszą poradzić sobie z tragiczną pomyłką, a ich decyzje będą miały wpływ na przyszłość całego regionu. Czy jesteś gotowy zmierzyć się z nawiedzonym światem i pokonać duchy, które nękają żywych? Mario versus Donkey Kong. Donkey Kong powraca, aby ukraść wszystkie zabawki Mini Mario z fabryki. Mario musi teraz odzyskać swoje zabawki na ponad stu trzydziestu poziomach, które łączą klasyczną rozgrywkę platformową z elementami łamigłówek. Ta kultowa gra, która zadebiutowała na konsoli Game Boy Advance, wraca w odświeżonej wersji na konsolę Nintendo Switch. Nowością jest tryb kooperacji dla dwóch graczy, zupełnie nowe światy, odświeżona muzyka i grafika oraz wiele innych innowacji. Wciel się w Mario i odzyskaj zabawki Mini Mario, zanim Donkey Kong zdąży je zniszczyć.
Przemierzaj różnorodne poziomy, rozwiązuj łamigłówki, zbieraj monety i unikaj przeszkód, aby wypełnić swoje zadanie. Skull and Bones. Wkrocz do pełnego niebezpieczeństw świata Skull and Bones, kooperacyjnej gry R P G akcji w otwartym świecie pirackim, aby zostać najbardziej osławionym królem piratów. Dołącz do wciągających bitew morskich, stwórz różnorodność unikalnych statków i zawrzyj nietypowe sojusze, aby pokonać wszelkie przeciwności i siać spustoszenie na morzach. Bądź częścią wciągającego otwartego świata, który wprowadza nowe wyzwania i funkcje w każdej nowej odsłonie. Zanurz się w ekscytujących bitwach morskich i wyposaż swój statek w wiele potężnych broni, ryzykując wszystko dla największej zdobyczy. Wypływaj na bezprawie morza w pojedynkę lub zbierz drużynę dwóch przyjaciół lub innych graczy, aby wspólnie wykonać misję i zdobywać nagrody. Zmierz się z bezwzględnymi łowcami piratów, groźnymi potworami morskimi, nieprzewidywalną pogodą, niebezpiecznymi falami i nadprzyrodzonymi zagrożeniami, eksplorując rozległy, otwarty świat. Zwiększaj swoją niesławę i odblokowuj zasoby oraz możliwości, aby uzyskać bardziej ryzykowne kontrakty i ulepszać swoje wyposażenie. The Thaumaturge to najnowsza gra studia Fool's Theory, która zadebiutuje na P C i konsolach w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jest to izometryczna, rozbudowana fabularnie gra R P G z unikalnym podejściem do turowej walki, systemu rozwoju postaci i mechanik śledztw. Akcja gry rozgrywa się w Warszawie roku tysiąc dziewięćset piątego, która żyje pod ciężarem jarzma caratu. Miasto jest tętniącą życiem metropolią, w której mieszają się różne kultury i religie. W tym skomplikowanym świecie tytułowy bohater Wiktor Szulski musi poradzić sobie z osobistymi problemami oraz zagrożeniem ze strony nadprzyrodzonych istot, zwanych salutorami. Wiktor jest taumaturgiem, czyli cudotwórcą, który posiada moc ujarzmiania salutorów. Te mistyczne istoty mogą być wykorzystane do odkrywania tajemnic ukrytych w ludzkich duszach i rozmów z ciemnością. Wiktor musi wykorzystać swoje umiejętności, aby rozwiązać zagadkę śmierci swojego ojca i powstrzymać nadchodzącą katastrofę. Gra oferuje szeroki wybór możliwości rozwoju postaci i podejmowania decyzji. Wiktor może specjalizować się w różnych dziedzinach magii, a także wybrać, jak będzie postępować w obliczu moralnych dylematów. Jego wybory będą miały wpływ na rozwój fabuły i losy innych postaci. Terminator Dark Fate Defiance. Terminator Mroczne Przeznaczenie Bunt to nowa gra R T S, która opowiada historię wojny ludzkości z siecią inteligentnych maszyn Legionu. Akcja gry rozgrywa się w roku dwa tysiące czterdziestym drugim, po tym jak Legion przejął kontrolę nad światem. Wcielasz się w dowódcę założycieli, grupy składającej się z pozostałości wojska U S A i poprowadzisz swoją armię, by przeszkodzić Legionowi w eksterminacji resztek ludzkości. Gra oferuje bogatą historię, która jest kontynuacją filmu Terminator Mroczne Przeznaczenie.
W kampanii dla pojedynczego gracza będziesz podejmować trudne decyzje, które będą miały wpływ na losy świata. W trybach potyczki i gry wieloosobowej będziesz mógł zmierzyć się z innymi graczami w emocjonujących bitwach. Final Fantasy siedem Rebirth. Final Fantasy siedem Rebirth to druga część projektu odświeżenia kultowej gry R P G Final Fantasy siedem, która ukazała się w dwa tysiące dwudziestym roku. Akcja gry rozgrywa się po ucieczce bohaterów z dystopijnego miasta Midgar. Cloud, Barret, Tifa, Aerith i Red trzynaście ruszają w pościg za Sephirothem, bezwzględnym wojownikiem z przeszłości Clouda, dotychczas uważanym za zmarłego. Gra oferuje nowy standard prowadzenia opowieści, dynamiczną walkę i rozbudowaną eksplorację rozległego świata. Akcja gry rozgrywa się w tytułowej krainie Rebirth, która jest znacznie większa i bardziej różnorodna niż Midgar. Gracze będą mogli odkrywać nowe lokacje, walczyć z potężnymi przeciwnikami i podejmować trudne decyzje, które będą miały wpływ na losy świata. Final Fantasy siedem Rebirth to pozycja, która powinna zainteresować wszystkich fanów gatunku R P G. Jest to gra, która oferuje niezapomnianą przygodę, bogatą historię i wciągającą rozgrywkę. Dziękujemy, że oglądaliście. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a w komentarzu napiszcie mi, w którą grę z lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku chcielibyście zagrać najbardziej i na co najbardziej czekacie. Do następnego, cześć!